Hej, yo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest House Builder i lecimy z kolejnym domkiem. Ja sobie dalej siedzę tutaj na streamku i budujemy domek kanadyjski. Z tego co widzę, domek kanadyjski jest jednopiętrowy, w sensie parterówka. Ojojoj, dom szkieletowy z drewna to bardzo popularny typ na całym świecie. Te domy potrafią być zarówno tanie, jak i drogie w budowie. Wszystko zależy od inwencji twórcy. Na pewno nie należą do trwałych i długowiecznych, ale za to szybko można zbudować nowy. Dlatego zanim zajmiemy się budową nowego domu, musisz zburzyć stary. Zaczynamy. Czyli rozumiem, że wyrzucamy tutaj sprzęta. I potrzebujemy na pewno młot. Musisz wysprzątać całe podwórko ze śmieci, rzeczy, które... Ja chciałem młot, a nie sprzątać. Serio. Zawiodłem się. Ja tutaj już się z młotem rozpędziłem do tego domu, a oni do mnie: nie, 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 najpierw musisz posprzątać podwórko, bo ci się może przypadkiem nabrudzić. No, co oni nie powiedzą? No przypadkiem może się mi nabrudzić na podwórku, jak będę rozwalał chałupę. Może jakaś deseczka odpadnie. Wbiłby sobie od razu ten słupek, tą skrzynkę, a nie wyrzuca. Drewno przydatne, nadałoby się na coś. Kosz, praktycznie jak nowy, nieużywany. Ten wszystko wyrzuca. Burżuj jeden, a za chwilę będzie. A nie, bo tutaj zamiast tego bloczku po co tyle dawać? Zmniejszmy troszkę ilość, nie wiem, wzmocnień, zbrojeń czy coś. Dlaczego chcesz tak szastać kasą? To trzeba było nie wyrzucać skrzynki, ośle skończony. To już byś miał z $40 więcej. Czy ile tam kosztuje taka skrzyneczka? No i znowu kłoszenie trawy. Ciśnij. Dobra, wrócimy jak skoszę trawę. <laughs> Gra mi mówi, że mogę użyć młota albo koparki, która się unosi w powietrzu, ale to nie jest istotne. Koparka unosząca się w powietrzu to standard. <laughs> Muzyka w grze aż ucichła. Tak. Muzyka w grze się wyłącza jak burzę dom. Zawisła mi koparka. Jak macham myszką, trzymając lewy przycisk, to się rusza łycha.
Właśnie prawie przewróciłem koparkę. Dawaj, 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 dawaj. Coś wisi w powietrzu. Nie powinno. Rozwalone. Oby się mi na koniec nie okazało, że jakieś takie, wiecie, syfki zostaną. Gdzieś tam w różnych miejscach tego domu. No nie! W dół, w górę, wróć. Jest. I w dół, i w górę, i w dół, i w górę, i w dół, i w górę, i w dół, i w górę. Nie, nie na sam dół. Widzę, że się baguje, jak oprę koparkę na sam dół. Jeżeli bym tak oparł, o, tuż nad ziemią, porozkładał wszystkie te elementy, to może by się to nawet bardziej sprawdziło. No, chyba tak jest najlepiej. Tam się góra sypie cały czas. Nic dziwnego, jakżem koparą przejechał przez dom. Góry, w dół. Do góry, w dół. Tam jest jakaś informacja, wyrzucić złom. Znaczy była taka informacja, żeby wyrzucić złom, lodówkę i tak dalej. Aha. Mogę kopać łopatą albo koparą. No głupie pytanie. Tylko strasznie wolno i tak się kopie. Nawet koparą. Dobra, wrócę do was, jak wykopię te fundamenty. Niezależnie czym je wykopię, to wrócę do was, jak skończę. I chyba jednak wrócę do łopaty. Dobra, jak widzicie, tak. Wykopana dziura, wyłożone tutaj bloczki fundamentowe, zalane później jeszcze raz betonem, bo na dole był zalany raz beton, później był drugi raz beton zalany. Teraz musimy dokładać dechy. Także dołożymy tutaj ładnie wszystkie dechy. Co? A mogę dołożyć więcej desek? Nie mogę. Czyli muszę najpierw dokręcić wszystkie.
Najpierw wszystkie... Muszę najpierw położyć, później dokręcić, a nie mogę wziąć sobie położyć wszystkich i dokręcić wtedy wszystkich wkrętów. O, tu były wkręty nietrafione prawie w ogóle w ten. Nie wiem, czy widzieliście. Wkręty prawie w ogóle nie były trafione w deskę, jak zaczynaliśmy wkręcać. Tam jest jeszcze wkręt. Dobra. Czekajcie, poczekajmy, aż się pojawi. Nie, dobra, jest ok. Tu, tu i tu jest. Też jest dziwne, że takie, wiecie, cieniutkie deseczki i do tego, że ma być wszystko przykręcane.
Congratulations!
Wow, 171 tych ścianek całych. Deska do ścian żebrowych. Bierzemy 200. Myślałem, że będziemy stawiać, wiecie, więcej tych bloczków. No bo to przecież dom, nie? A tutaj jednak nie. Dobra, rzućmy sobie tutaj. Bo się jednak okazało, że możemy mieć tylko 99 przy sobie. Ale to spoko. Nie ma problemu. Jest wszystko. Jest git. Użyj pistoletu do gwoździ, aby przyspieszyć. Okej. Dobrze wiedzieć. Jaki dźwięk, normalnie jakbyśmy kogoś bili. Słyszycie ten dźwięk? Tak jakby ktoś po gębie dostawał, a nie tak jakbyśmy deski przykładali. Zerkam co chwilę na czat. Ale widzę, że tam ostatnia wiadomość jeszcze od drzewka. Ale czemu ten? Ponoć, że szybciej jest tym gwoździarą. To nie zmieniajcie mi na wkrętarkę, skoro gwoździarą jest szybciej. Jakbym wiedział, że na przykład tamto można zrobić gwoździarą, to też bym z niej korzystał. To mi bezczelnie zmienili na wkrętarkę. Co jest? Gdzieś jest jakiś wkręt. Tak? Nie? Tak?
Wydaje mi się, że gdzieś jest jakiś wkręt. Nie, nie mam tych, nie mam desek. Ja myślałem, że się zblokowało, bo wkręt gdzieś został do wkręcenia czy coś. A to mi się deski skończyły. No i wszystko jasne. Teraz musimy wejść do środka. Ze środka prościej jest dać te wyższe elementy. No, powiem wam, że faktycznie o wiele prościej niż w Kacperku, który przed chwilą budowaliśmy. Ale no widać, że to nie jest stabilne. To
Congratulations!
nie jest konstrukcja, która ma przetrwać nie wiadomo ile. Tylko to jest konstrukcja, która ma szybko powstać. Dobra, zbieramy do 99 i zaraz odkładamy. To mocno nie siadło, ten sposób odkładania. Dobra. Okej. <clears throat> Czyli muszę być bokiem jakby tak. Bokiem do domu i w ten sposób odkładać. To się najbardziej sprawdza. Jakikolwiek inny sposób odkładania się nie sprawdza. Dobra, pozbierajmy te, które są porozrzucane. I się bierzemy dalej gwoździareczka i ciśniemy. No ale powiem wam, że na pewno o wiele, wiele, wiele szybszy. Szczególnie, że takie domy też się buduje z tych gotowanych. Znaczy gotowanych. <laughs> Gotowych stelaży, tak, tych elementów. Że już przywożą całą taką ścianę złożoną, przygotowaną całą, nawet czasami z ociepleniem ze wszystkim i tylko biorą i kładą i tyle. Nie gotują, no już, już, już. Ania się tam ze mnie chichra, że się pomyliłem, że powiedziałem, że gotowanych, no. Dobrze, że nie gotowanych. Drewno gotowane nie jest najlepsze. Proszę? Nie. Mówię, że nie ma... Chodziło mi... Dobra. Chodziło mi, że nie ma najlepszych właściwości, ale czy nie jest najsmaczniejsze, to... Głodnemu chleb na myśli. Chcesz, idź spróbuj. W lesie masz dużo. Można podgotować.
Można podgotować, można wrzucić do wrzątku, jak wolisz. Odparzyć. Chociaż jest coś takiego z drewnem, że poddaje się je obróbce na parze, nie? Jak się wygina drewno, to się je podgrzewa parą wodną i wtedy drewno można wyginać do kształtów, o których by się nawet nie pomyślało, że drewno jest zdolne się wygiąć. Gdzieś została decha. Jeszcze jedna. To jest największy ból. Oj, coś się dzieje. Też to słyszałeś? Mogę ignorować? Skoro mogę ignorować, to nic istotnego. Dobra.
Outstanding!
Jeszcze 20. Gdzie? Gra mi mówi użyj rusztowania, a ja mówię nie. Albo tak. Niestety. <laughs> Nie, no muszę użyć rusztowania, bo najprościej jest wyskoczyć tam na górę, nie? O, wait. Da się tak? Nie da się tak. W drugą stronę. W drugą stronę to ja mogę z chaty wyskoczyć. Dobra. Ale w sumie od boku też się da. Chyba że to mi nie siada wszędzie, gdzie powinno. Siada. No tą łatę tutaj wystającą to jest to samo, co było z Kacperkiem. Wielka wystająca łata i nic z nią zrobić nie można. Nie mam więcej tych deseczek. Mam. Gdzie? Bo tu było przygotowane coś, nie tak jak przy Kacperku. Że wszystko musiałem sam. Nie tak jak przy tamtym domku. Tam trzeba było wszystko samemu kupić, wszystko samemu załatwić. A tu nie. Tu ktoś pomyślał. Jednak Kanadyjczycy myślą bardziej niż tutaj Europejczycy w takim razie. Dobra, jakieś tutaj bloczki. Wywalmy co? Ja mam za dużo. Tego mam za dużo. Chyba to mi jeszcze zostało gdzieś tam przed domem. To jest irytujące, że rzeczy odkładają się po prostu zawsze w taki sposób, jak są jakby od razu zaprogramowane, nie? I nieraz jest tak, że się odkładają w postaci. Nachodzą na model postaci i się blokują znowu. No, już mnie poinformowali, że tego nie raczyli byli kupić. Chyba że się nagle okaże, że jednak nie. A może, a może?
Nie, nie ma żadnego a może. Płyta OSB. Kupujemy 50 płyt OSB. Na podłodze w takim domu też jest płyta OSB? Zapamiętać, a nie, nie możemy skakać. Bo jak tam jest płyta OSB na podłodze, niby później na niej jest pewnie jakieś ocieplenie, później panele czy coś, ale tak czy siak. A, bo to dlatego tu jest na przykład, no bo tam jest bezpośrednio fundament i fundament musi być ocieplony. A w takim domu nie musi być ocieplony fundament, bo tutaj powstaje dziura i powietrze robi za izolator. Chyba. Chyba że na przykład w innej wersji tego domu się bierze i jednak się ociepla tutaj tą przestrzeń między betonem a tym. Pewnie tak, pewnie się wykłada wełną albo czymś takim. Dobra, 30 płyt jeszcze na górę, czyli na pewno muszę sobie dokupić i jedziemy z koksem. Nie mówcie, że w tym domu będziemy wstawiać drzwi? To w europejskim nie wstawialiśmy i w kanadyjskim będziemy wstawiać? No niemożliwe. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Koniec, koniec, koniec. Tu położone wszystko. Tu położone, położone, położone. Położone. Położone, położone. Fertiś. Ojej, 76 teraz tych. No trafienie, gdzie tu jest wyjście z domu, a gdzie jest tylko przerwa między belkami, to jest wyzwanie. To jest prawdziwe wyzwanie. Dobra, ja muszę sobie to ogarnąć i do was wrócę. Dobra, YouTube'ki. Kładziemy teraz dach. Kładziemy dacheł. Dacheł, który przykręcamy wkrętami, tak wiecie, żeby było ambitnie, mocno, mocno siedział. Trzema wkrętami taki kawał blachy. Nie kumam, czemu nie mogę sobie po prostu wziąć tej blachy i nałożyć, nie wiem, w trzech, czterech miejscach. Tylko muszę za każdym razem brać i na zmianę blacha z tym. Blacha wkrętara, blacha wkrętara. Chyba że tu chodziło o realizm. Okej, dobra. No faktycznie w rzeczywistości się chyba tak robi. Nie, nawet w rzeczywistości bierzesz i kładziesz tak z dwie na zakładkę i wtedy dopiero przykręcasz. Bo żeby później nie wyszło źle, nie? Się przykłada wcześniej. Chyba że już ktoś ma wprawę, no to.
Dobra. 2, 3. Raz, dwa, trzy. No i tu już nie musiałem wielce przykręcać. Dobra. Mamy coś tam odłożone z tego, co tutaj potrzebuję? Mamy, bo to jest jakiś rodzaj ocieplenia. 120. Limit dla tego przedmiotu osiągnięty. A, bo to jest to ocieplenie, które się wkłada. No tak. Dobra, czyli to jest po prostu wełna, nie? No tak samo jak się robi u nas regipsówki czy coś, no to się taką wełnę wkłada. Ostatnio właśnie u mnie w pracy robili takie pomieszczenie regipsowe. To wygłuszali i ocieplali je wełną. Tylko oni tam bardziej chyba tą wełnę stosowali dla wygłuszenia niż dla ocieplenia. Żeby nie było tak słychać, co się dzieje, no bo to jednak pomieszczenie kierownika, nie? To tak trochę faux pas by było, jakby od kierownika było słychać przez dwie ściany, co się dzieje. Ocieplenie zrobione. I znowu płyty OSB. I chyba nie mamy żadnych. Ale będę miał mnóstwo rzeczy do sprzedania później. Bierzemy z 200 tych płyt. Weźmy te cegły. Sprzedajmy to wszystko w piorun. Bo to się w ogóle nie przyda. Myślałem, że to się przyda. To ocieplenie może się jeszcze przydać. Dach się na pewno nie przyda. Ten dach nawet dziwnie spada z góry, nie? Płyty OSB. Mam jakieś. Miałem 20 nawet przy sobie. Widzicie? Nie zwróciłem uwagi. <clears throat> No, ale co mi z 20, jak tutaj potrzeba 200. Wow. Już wiem, żeby nie kłaść jedna na drugiej paletę. Dobra. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Dobra. Nie, żeby tam ten... No i znowu zapomniałem, jak to się nazywa, na ry.
No, to na czym się staje? To. Rusztowanie! I żeby właśnie tu rusztowanie stało i mógłbym sobie z tego rusztowania to budować, a nie skakać jak ostatni idiota, ale... Nie, prościej jest poskakać 10 razy jak ostatni <laughs> idiota, niż przekładać rusztowanie. Taka prawda. Unfortunately. Że prościej w takiej grze jest to w ten sposób robić. Jeszcze w ogóle gdybym mógł z przesuwania tej myszki kłaść te płyty OSB, co zresztą dziwi mnie, że nie mam takiej możliwości i wiecie, przy tym systemie ulepszeń i tak dalej, ale może twórcy stwierdzili, że nie, no wtedy to by za szybko budowali.
Impressive!
Oj, cały domek opierniczony płytą OSB, tylko tu jest coś nie tak. Aby spienić okno, powoli narysuj kontur pistoletu wzdłuż niebieskiego kształtu. Dobrze, tylko poprzednim razem, jak i tak samo podejrzewam tym razem, nawet nie dasz mi opcji używać pistoletu żadnego. Pianki i tak dalej. Bo nie ma tu nic takiego. Więc szczerze w to wątpię. Myślę, że znowu będzie tak samo, czyli wstawię okno i koniec. Dokładnie. O! Tu jest pianka! Okej, czyli przy dużym oknie jest pianka. No i dobra, i wszystko jasne. Czyli przy dużych oknach są pianki, a przy małych nie ma. Tu nie ma okna. To ciekawe, co tam będzie. Po prostu taka dziurwa. I tu znowu będzie pianka? Znowu jest pianka. Jak to? Uznało, że rozwaliło okno. Ej, to nie jest śmieszne. To mnie naciąga na straty. Nieważne, że to jest 20 tam złotych, dolarów, punktów czy kipieron. To są straty. Będę musiał jeszcze raz zarabiać tego. Zamawiać okna, bo mi brakuje jednego. No nie, tak się nie robi. Tak się nie robi. Co to miało być? Ja rozumiem, że okno mogłoby, nie wiem, mogłoby wyciągnąć czy coś, czy jeszcze raz połóż okno. Ale jak to zepsute. Disaster.
To, że mi delikatnie łapa zeszła. Okna wstawione. Czas wstawić drzwi. Jej! To jest coś, co mnie cieszy. Drzwi drewniane. No ale nie mówcie, że to są drzwi wejściowe do domu. To są drzwi wejściowe do domu. Nie. Ciekawe, czy w środku będziemy kłaść ocieplenie i płyty elewacyjne. Tak. Będziemy kłaść ocieplenie. Dobra, widzimy się za chwilkę. Wracam do was. Gdzieś tam troszkę uporządkowałem rzeczy, posprzedawałem tam ten syf, co był za domem i zostały do położenia te panele elewacyjne i dostaliśmy skilla. Montaż paneli PCV. Teraz mogę je kłaść przesuwając myszką, a nie klikając. Ok, jest git. Czemu tu nie ma panelu? Ej, gro, czemu tam nie ma panelu? On się czuje oszukany. On, czyli ja. To ma być niby moja chata? Właściwie chata budowana przeze mnie? Gdzie tam moja? Ja nie będę w takiej ruderze mieszkał. Ja buduję domy po prostu na całym świecie i mam mieszkać w jakiejś takiej sezonówce Kalifornii, nie kalifornijskim, tylko tym kanadyjskim. Gdzie tam? Dobra. I ostatni kawałek. A, jeszcze te pod sufitami będę musiał jakoś doskoczyć. Nie ma szans. To musi być rusztowanie. Ale spoko, z rusztowania banał. Nie, i tak muszę podskoczyć. Nie jest zrobione pod sam sufit. Tak być nie może. Ta zniewaga. Ujdzie płazem, bo to ma być dom po taniości. Tadam! You did it! Udało się. Ptaka zatrzymało w powietrzu nad dachem. <laughs> Zrobiło mu stop klatkę. Dobra, zajęło nam to 50 minut. Przeszliśmy przy okazji 38 kilometrów przeszła nasza postać, żeby zbudować ten dom. Wow, nieźle. Ale niewykończony komin. Teraz zwróciłem na to uwagę. To, że nad drzwiami nie mamy tej jednej deski i ten komin w sumie jest tylko i wyłącznie wybudowany. Nie ma nic z nim zrobionego, żadnego wykończenia czy czegoś. Tu jest ptak jeden zacięty w domu w ogóle. Ale nie, dobra, to muszę przyznać, że ten dom już mi się bardziej podoba, do jakiego stanu jest doprowadzony niż tamten wcześniejszy, chociaż teoretycznie oba są chyba do prawie takiego samego stanu. Czemu rynn nie ma? Czemu to zakończenie tu jest takie wystawione? No, Jest parę rzeczy, które są poddawane pod wątpliwość, ale to nie jest gra, która ma nam na celu też, bo ja tego nie powiedziałem przy poprzednim razie, to nie jest gra, która ma nam na celu chyba pokazać taką, wiecie, budowę od A do Z, taki faktycznie symulator budowania, tylko z takim bardziej różne sposoby, gdzie na świecie, w jaki sposób buduje się, budowało, od czego się zaczynało domy, nie? Także tą rolę według mnie jak najbardziej gra spełnia. Pod tym względem jest bardzo ciekawa i tutaj nie mam żadnych tych ale co do niej. Także tu byśmy się żegnali w tym odcineczku. Dzięki wielkie za uwagę. Jak się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny. No i cóż, do zobaczenia przy jakiejś następnej budowie, bądź grze, bądź czymkolwiek. Na razie, bye, cześć.